Nie zostawiaj mnie!
Przyszedł, przyszedł, dobra, o, dobra.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa imprezę Elbląg, jestem absolwentem tej szkoły. Kiedyś też chodziłem, ją skończyłem. Nasz reportaż jest nagrywany na kanał Imprezy Elbląg, zapraszamy na YouTube. Mieliśmy zaszczyt posłuchać wspaniały koncert. Ze mną jest Stasiek Jasina, firma ubezpieczeniowa Perfect, którą również reklamuję w swoim kanałach.
Tak, pozdrawiam wszystkich. Ja tam wszystkich mogę poubezpieczać, nie? Tak. Będziecie mieli u mnie rabaty, nie ma problemu.
No i chcielibyśmy tutaj z paniami i z panem zamienić dwa słowa, jak tam się uczy w szkole muzycznej, bo ja jak chodziłem do tej szkoły, to jeszcze ona była.
No zły pan osoby pyta, bo tutaj już absolwent, a ja też absolwentka.
Co pani? Nie, nie. Ja kiedyś chodziłem, jeszcze była w starym budynku, się przeniosła do tego budynku, a teraz ci nauczyciele, co już byłem, to już nie ma. A teraz jak się uczy w szkole muzycznej, powiedzcie, bo są fajne zajęcia, też widzę WF-y jakieś.
Znaczy ja mogę powiedzieć z autopsji, bo w szkole już się nie uczę aktualnie, skończyłem ją w zeszłym roku, ale mimo ciężkiej pracy naprawdę, bo jest, nie ma co się oszukiwać, to jest szkoła, która łączy w sobie zarówno naukę ogólnokształcącą, jak i naukę muzyczną, więc tych zajęć jest naprawdę dużo. Ale zarówno kadra nauczycielska, jak i ludzie, którzy tutaj się znajdują, to jest to coś innego. Człowiek się nie męczy, mimo że naprawdę pracuje wiele godzin, ciężko intelektualnie, fizycznie, to nigdy nie jest zmęczony przede wszystkim ludźmi i atmosferą, bo to buduje to miejsce, ta atmosfera i ta bliskość. I to się czuje i od nauczycieli, i od uczniów, bo my tutaj stanowimy taką jedność. Po prostu każdy sobie pomaga i każdy lubi spędzać ze sobą czas.
No chcę tutaj powiedzieć, że jak wchodziłem, to zauważyłem zajęcia sportowe, zauważyłem, nie wiem, czy to jest judo, czy zapasy. Kiedyś tego nie było w szkole muzycznej. Uczniowie ze szkoły muzycznej to zawsze były osoby takie, które mało sprawne fizycznie, a teraz widzę, że to się zmieniło troszkę.
Znaczy jest różnie. Akurat jeśli chodzi o judo, to jakby nie są zajęcia ogólnoszkolne, tylko takie dodatkowe bardziej, dlatego że to prowadzi organizacja taka trochę spoza szkoły, jednak współpracująca i to są po prostu takie zajęcia, na które ktoś chce przychodzić, ale jeśli chodzi o zajęcia WF-u, no to jeśli chodzi o muzyków, to dużo się nie zmieniło. Wiadomo, trzeba uważać na palce, więc frekwencja jest różna czasami.
Chcę tutaj pani powiedzieć, sekcja wokalna, znakomite wokale, wszystko tak dopracowane, perfekt.
O, dziękujemy pięknie. No sami się przygotowujemy. Koleżanka, która jest teraz w drugim liceum, nas przygotowywała wokalnie.
Pani już absolwentka w tym roku?
Tak, znaczy ja jeszcze jestem w liceum normalnym, skończyłam podstawówkę, no i poszłam do normalnego liceum, no bo chcę iść w inny kierunek, mimo...
Ale to już kończy muzyczną szkołę, czy nie, pani?
Znaczy, no pierwszy stopień tylko, mogłam iść na drugi i wtedy mieć dyplom.
To jeszcze nie jest pani w drugim stopniu?
Już nie będę, bo już zostawiłam niestety to.
Zmienia szkołę.
Tak, zmieniam.
Zmienia, a tutaj szkoda, bo wokal jest naprawdę.
A co ze śpiewem?
No uwielbiam, ale to jako hobby.
Jako hobby.
Tak.
A w jakimś zespole na imprezach występować? Nic pani nie myśli?
Znaczy jestem w zespole z Młodzieżowego Domu Kultury z Diamentów.
A, super, to bardzo dobry zespół jest.
Tak, więc udzielamy się w Elblągu bardzo.
No to gratuluję.
Dziękuję pięknie.
To super, dziękujemy.
No muszę... Dziękujemy Państwu. Naprawdę gratulujemy imprezy, naprawdę znakomita, poziom jest wyśmienity.
Dziękujemy, dziękujemy, gratulujemy.
Brawo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.